Witam, szanowne grono graczy. Zmieściłem się tutaj w rogu kamery, żeby wam nie przeszkadzać. Z wizją Diablo 4 średnio to działało na samym początku, czyli wczoraj. Raptem półtorej godziny zagrałem, później czekali na serwery. Dzisiaj rano to samo, wywalenie serwerów, ale w końcu się udało i jesteśmy w grze. Tak więc, kochani, chcę wam pokazać Diablo 4, jak to tak naprawdę wygląda, co o tym wszystkim myślę. Na początku powiemy o grafice. Świetna, mi nie przeszkadza, bardzo fajny klimat. Porównują do gier na komórki, na mobile, ale dla mnie gry na mobile czasami wyglądają naprawdę nieźle, więc what's the point? A ogólnie <laughs> jest naprawdę, naprawdę ciekawie. Z tego względu, że mamy tutaj całkiem interesujące rzeczy. Udało mi się znaleźć tylko jeden przedmiot legendarny. Chyba na totalnym farcie, bo ich za dużo nie ma. Możemy go zmieniać, możemy zmieniać afiksy. Wszystko jest powiązane z tym, co tak naprawdę w świecie robicie. Innymi słowy, jak skończycie te ruiny, to dostajecie takie aspekty, które możecie dodawać do przedmiotów. Więc robienie czegoś w świecie definiuje, jaki craft możecie robić. W szczególności, że w świecie znajdujemy dużo craftów, dużo materiałów do craftów. Możemy wskoczyć na przykład do tego kowala tutaj, jak już o tym mówimy i o itemizacji. No i możemy tu rozwalać oczywiście wszystkie rzeczy, które mamy, ale możemy naprawiać przedmioty i ulepszać broń. Ulepszanie jest całkiem fajne, bo legendarne przedmioty możemy nawet ulepszyć i one po prostu mają lepsze statystyki. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o broń, to również możemy sobie to robić. No właściwie każdy przedmiot, który tutaj macie. To jest pierwsza kwestia, ale to jest takie bardzo prostolinijne. Jednakże jeżeli sobie pomyślimy o tym, że możemy tak naprawdę craftować różne umocnienia, rytuały na przedmiotach robić. Podjedziemy sobie do okultysty i na przykład weźmy sobie cokolwiek. Możemy tutaj właśnie wrzucać te aspekty do broni, nie? Więc to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy system craftowy, który nam pozwala jakby zmieniać cały przedmiot legendarny, który znajdziemy. Ja mam nadzieję, że tych przedmiotów legendarnych nie będzie milion, tylko rzeczywiście to one będą dość rzadkie i będziemy musieli sobie rzeczywiście te rzeczy porobić tutaj. Następnie możemy wydobywać aspekty. Aspekty to są te takie super zajebiste rzeczy, które wpływają na umiejętności, a przeważnie.
Możemy wykonywać różne pieczęci w zależności od naszego poziomu. Pieczęć koszmaru służy do zamiany podziemi w podziemia koszmaru, więc podziemia mogą być jeszcze bardziej cięższe do rozwałki. No i możemy zaklinać przedmiot i to jest super z tego względu, że możemy zmienić afiks danego przedmiotu, czyli na przykład plus 5 do zręczności sobie wymienić na coś innego. Ale musimy mieć do tego po prostu materiały do craftu, które trzeba znaleźć w świecie. Więc hej, dali nam tutaj możliwość do zamiany przedmiotów, co jest w ogóle ekstra. Mamy jeszcze, na mapę wejdę, Złotnika może wytwarzać klejnoty i zarządzać gniazdami na twoich przedmiotach. Więc to jest też istotne, że możemy tutaj te przedmioty jeszcze bardziej pozmieniać. No i mamy tutaj pierścienie, amulety obok. <laughs> Więc it's kind of fun, I think. Więc wchodzimy sobie do zdolności, rozwijamy drzewko i mamy tutaj coś takiego do wyboru. Czyli możemy w przypadku czarodzieja skupić się na pewnym żywiole, który nas interesuje. I tutaj błyskawice dla mnie były wow. Jest niezły rozpierdziel, za chwilę wam to pokażę. Teleportacja oczywiście, że jest. Wszystko skupione na krytykach. Z tego względu, że jak trafimy krytyczne trafienie, mamy krytyczne trafienie, mamy 15% szans na wyzerowanie czasu odnowienia jednej z naszych umiejętności. To jest całkiem ciekawe, stwierdziłem. Ale mamy tutaj naprawdę kilka interesujących rzeczy. Głównie później już się zaczyna fajnie, jak Hydra. Przed chwilą to wziąłem, jeszcze nie używałem. Lodowe ostrza, włócznie błyskawic, ale później mamy meteoryt, nice, zamieć, very nice, jakieś niestabilne prądy, tego nie potrafię zidentyfikować, ale inferno. Wiecie, ogólnie nie wygląda to źle. Jest to bardzo prostolinijne. Jednakże później mamy coś takiego jak mistrzostwo, tam jeszcze nie dotarłem, więc nie wiem, jaki będzie stricte endgame. I od razu tutaj powiem, nie mam bladego pojęcia, jaki tu będzie endgame. Więc endgame wszystko będzie definiować. Więc hej, będziemy tutaj walczyć. Mamy też jednorazowe przedmioty, możemy też tworzyć eliksiry, które nam dają jakiś buff. I tych eliksirów jest całkiem sporo. Udało mi się zrobić tylko coś takiego, z tego względu, że mam za mało ziół. Ale jak popatrzymy sobie na mapę, to możemy pójść, skoczyć do alchemika. Mamy coś takiego jak dash, to jest taki odskok, który się ładuje raz na 5 sekund, znaczy 5 sekund się ładuje i możemy go używać i unikać pewnych wydarzeń. Walka z bossami jest bardzo fajna, z tego względu, że widać, że trzeba ciągle się ruszać, unikać czegoś, jakichś efektów. Nie jest to tak po prostu tłuczemy, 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 tylko zdecydowanie te walki są interesujące.
Elixirs fruit to
I teraz tak, z każdym poziomem możemy robić lepszą miksturę, ale trzeba mieć materiały, żeby te mikstury lepsze robić, żeby się bardziej leczyć.
Pomijając to, możemy uwarzyć różne mikstury. Mamy tutaj to, co wam pokazałem i mamy również... O, już mogę to zrobić. Słaby eliksir trzeciego oka. Czas odnowienia sekunda, zwiększa szanse na unik 5%, a zdobywanie doświadczenia o 5% na 30 minut jest większe, więc ja bym sobie to zrobił. Wykonamy sobie to.
Ah, good batch this.
I mamy tutaj już właśnie takie coś, czyli możemy eliksiry dodatkowe robić, które wzmacniają nasze statystyki w pewnym sensie, zwiększają doświadczenia, więc to jest całkiem spoko. Okej, ale ja bym się wybrał na sam koniec tego grędzenia. Dostarczyciel kuriozów. Intrygujące. Zobaczymy jeszcze takiego kolesia i pójdziemy sobie do no, potłuc stwory, bo chcę wam pokazać mniej więcej, jak wygląda hydra. Ale jak wygląda walka, bo ona jest całkiem spoko. Co tutaj mamy? Aha, tutaj za obole tak zwane, po polsku są obole, sprzedawca osobliwości, no to możemy tutaj po prostu robić gambling. Tak to wygląda i kupmy na przykład kostur. Okej.
Oh, bad luck.
Nie wyszło to dobrze, jakiś śmieć, ale możemy to rozwalić u kowala i zrobić z tego jakiś materiał do craftów, więc spoko.
Try again.
Jeżeli chodzi o w ogóle kontakt z ludem, to powiem wam szczerze, że trzymamy tu przycisk E i możemy tutaj otworzyć czat, przybliżyć, witaj, ale scrollem przesuwamy i możemy robić jakiś wiwat i tak dalej.
Not while I'm in town. Well done.
Więc jest tutaj takich kilka social rzeczy, więc no problemo. Jeżeli wejdziemy sobie jeszcze na mapę, mamy coś takiego jak społeczność, więc możemy tutaj wyszukiwać. Hej Bonkol, <laughs> dopamin, lud tak zwany. A następnie mamy klany, możemy dołączyć do klanu, stworzyć swój klan, więc jak dołączymy do klanu, to znajdziemy konserwę, który wysłał chyba zaproszenie, pozdro konserwa. Mamy też kolekcje, to są te aspekty, o których ja mówiłem. Możemy tutaj wrzucić tylko do naszej klasy, jeszcze dla mojej klasy nie znalazłem rzeczy defensywne, zasoby, jest tego całkiem sporo. Słuchajcie, jest coś takiego jak sława. Tutaj mamy achievementy tak naprawdę. Ale jest coś takiego jak sława i to jest mega zajebiste, bo sława jest na dany region. I jeżeli osiągniemy dany poziom sławy, otrzymujemy takiego buffa, na przykład punkt umiejętności lub punkt doświadczenia. I tutaj możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda na ten rejon. Pod W jest odebranie nagród, czyli postępy w regionie, strzaskane szczyty, zdobyta sława, widzicie. I tutaj już to odebrałem. 3000 sztuk złota i punkt umiejętności. Punkt umiejętności, mega fajna rzecz. I to jest dla wszystkich naszych postaci w tym rejonie. Więc to jest istotne, żeby robić te regiony Zdobywać sławę tam, rozwalać stwory i bafujemy cały nasz postęp w danym regionie, czyli na każdy region jest po prostu... Widzicie, to jest cały region, Kyovashad. Tu jest kolejny region, więc będzie tak naprawdę chodzenie po mapie i robienie najfajniejszych rzeczy. Robienie też tych podziemi, żeby właśnie dorwać te aspekty. Tak to mniej więcej rozumiem.
I need time.
Jestem w tej grze, słuchajcie, 2,5 godziny raptem, bo się tu wszystko krzaczy, więc na razie wam mówię mniej więcej, co ja widzę. Następnie mamy tutaj kunię, ograniczony dostęp. Tutaj możemy przejść kampanię, żeby tam wierzchowiec przysługa do Nana, żeby to mieć. Zbroja końska, są też trofea. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Na razie biegamy wszędzie na nogach. Więc przejdźmy teraz może tam troszkę dalej, poniżej. Mapy z tego, znaczy, przepraszam, stwory z tego co widzę, to się skalują do danego poziomu.
I need time.
Więc przejdziemy sobie tam dalej. Ja nie wziąłem teleportu, ale możemy zobaczyć, jak będzie wyglądać na przykład o, interakcja. Posąg Inariusa. Nie chcę wam mniej więcej spoilować historyjki. No i będziemy tutaj. Okej. Fajnie, fajnie ci ludzie, <laughs> znaczy te stwory się rozwalają. Okej, guys. Dobra, dajcie mi. Tu mamy teleport. Tutaj macie hydrę. O. Powiem wam, że ogólnie gra wygląda naprawdę dobrze. I jak widzicie teraz na mapie u góry jest taka strefa czerwona. To są losowe jakby questy na świecie. Fajnie ten piorun się potrafi odbijać ode mnie i trafiać przeciwników. I mamy tutaj jakiś zamarznięty tunel, więc pokażę wam może najpierw... O, elegancko. Pokażę wam najpierw, jak to wygląda, taki event. Zbłąkany duch, już to kiedyś robiłem raz. Myślę, że... O, shit. Dobra, dawać tu hydrę. Ona, hydra działa przez 12 sekund. Akurat stwierdziłem, że pójdę w pioruny, bo je zawsze uwielbiam. Jak widzicie, wypadają tutaj takie globy, które wybierzemy i to są ładunki leczenia.
Do you require my aid?
Okej, mój drogi.
Please, I need your help.
I need your help.
I can't see. My dearest wanders these woods alone.
Więc wydaje się, że ta giera może wciągać i będzie co robić w świecie. Okej, musimy być w tej strefie, przemieszczamy się z duchem i atakują nas i musimy się bronić. Więc tutaj, jeżeli chodzi o wiązkę błyskawic, seryjne błyskawice, są naprawdę fajne, bo się odbijają od wrogów. <laughs> I jeżeli walczymy z bossem, to możemy być dość blisko bossa i tak naprawdę skupić się tylko i wyłącznie na rzucaniem tych seryjnych błyskawic. Pomijam, że lewy przycisk związany z rzucaniem bazowego czaru jest troszkę lipny, bo dość, że ja tutaj nie widzę tego kursora, <laughs> mówiąc szczerze, bo jest taki mały, to jeszcze, no, well, chcę iść, a na przykład atakuję, nie? O, tutaj trzeba kajtować odpowiednio te stworki. Wydaje się, że to jest super proste, nie? Ale czasami bywa, że na weteranie oczywiście tutaj gramy. Czasami bywa, że rzeczywiście trzeba użyć... O, właśnie. Chcę być za bardzo w tym miejscu. A, weźmy ich, zdemolujmy. Okej, bardzo dobrze, że mam ten teleport. On tu sobie elegancko poradzi. Hydra, mam nadzieję, że zadziała. Dobra, przejdźmy tam. Tak więc dajcie znać w ogóle, jakie są wasze wrażenia, jeżeli chodzi o betę, jeżeli graliście. To jest no, mega, mega ciężka dyskusja, z tego względu, że my nie wiemy tak naprawdę, jak będzie wyglądać endgame. I dźwięki w tej grze są naprawdę wow. Mi się strasznie osobiście podobają. Ale mniej więcej może ja nie będę teraz rozgrywkę toczył tutaj i wam pokazywał wszystkiego. Moje wrażenie z tego wszystkiego są takie, że ja zdecydowanie chciałbym dłużej grać. Więc to jest dobry omen. Ale jeszcze pokażę wam mniej więcej, jak wygląda sam kreator postaci. Więc oczyścimy tylko tą piwnicę i udamy się do kreatora postaci, bo będzie tam taka jedna rzecz, którą chcę wam pokazać dokładniej. Okay. Jak atakujemy teleportem, to on ma szansę na to, żeby obniżyć swoje czasy odnowienia. Więc to jest taki teleport, który mi się bardzo podoba. On jest taki bardziej, jak widzicie, ofensywny. Okej, zamarznięty tunel jest poczyniony. Teraz, guys, przejdźmy może do... Mam nadzieję, że będę mógł tu wrócić. Opuścimy grę. O nie, logowanie 28 milionów lat. Później. Wiecie, jak jest. Okej, dzień dobry, witajcie. Tutaj stworzyłem swojego, jak widzicie, barbarzyńcę. Oczywiście tutaj mamy rangę świata, możemy w każdej chwili zmienić tą rangę. Czyli na awanturnika idziemy, zabijamy na lajcie. Ja gram na weteranie, bo jest ciekawiej, ale oczywiście mamy więcej złota, więcej doświadczenia. Mamy też koszmar, poziomy 50-70 i mamy 70+, więc będziemy mogli na udręce tam ostro demolować, miejmy nadzieję. Następnie możemy stworzyć nową postać i tworzenie postaci wygląda mniej więcej tak. Więc guys, tutaj możemy barbarzyńcę zrobić, tutaj możemy nekromantę. Później, w późniejszym etapie bety, Czarodzieja, jak chcecie, łotra i druidkę. Jeżeli chodzi o kreator postaci, weźmy sobie na łotra, bo tutaj nigdy nie byłem. I mamy do wyboru oczywiście przedstawiciela płci. Możemy taką postać wziąć, jakąkolwiek, personalizować. I wygląda dziwnie. <laughs> Kolor twarzy, przepraszam, twarz, rodzaj twarzy. Średni wybór. Kolor skóry od najciemniejszej do poprzez różny, nawet taki śniadoblady, lekko żółty. Mamy kolor oczu, nie za dużo. Myślę, że to się później rozwinie, takie przynajmniej mam wrażenie. Weźmy sobie takie coś. Następnie mamy tutaj dużo, dużo, znaczy no dużo. No tak, w miarę stabilną ilość. <laughs> Jaki giermek, dobra, zostawię to. A, mamy, o widzicie, no. O to chodziło. Idealny łotrzyk, słuchajcie. Dobra, nie będziemy szli w takie ekstremum. Dobra, lecimy dalej. Mamy makijaż. Tutaj możemy zmyć jego makijaż pod jedyneczką bodajże, nie ma już takich dziwnych malowań. I tutaj mamy cały zestaw biżuterii. Dla wojownika biżuteria to jest kinda sad, więc ja przeważnie nie używam biżuterii. <laughs> Tak, wczuwam się super w postać. No i tutaj mamy różne emblematy. Właściwie to wzory na ciele i na czole, z tego co widzę. Tak, serduszko na czole. No dobra, bądźmy poważni. Weźmy sobie na przykład coś takiego. Na przykład wielką strzałę na czole. To będzie super. No i kolor. I to jest właściwie tyle. I finalizujemy postać. Nazywamy na przykład Blurb. I można zrobić postać na hardkorze. Jak zginiesz, to umrzesz. Zginiesz, to umrzesz. No i oczywiście wybieramy, ale to możemy później zmienić. Akceptujemy i gra w tym momencie jeszcze ma szansę się wykrzaczyć. Bo tak to już jest. No! Przepraszam za ten niesamowitą właśnie jasność. Shelter. I zaczynamy całą historię od początku, czyli innymi słowy w tym rejonie. Zmierzch nad górą. Każda postać ma właśnie taki przeskok. Ciach, ciach, ciach. I guys, powiedzcie, co o tym myślicie. Jeszcze pokażę, mam nadzieję, że pokażę wam drzewko zdolności. Tak jest. Możemy tutaj już mamy jeden punkt z tego względu, że zrobiliśmy na poprzedniej postaci mamy trochę większą sławę i dostaliśmy tę nagrodę i dlatego mamy jeden punkt już na starcie. Więc to będzie całkiem ciekawe dla robienia nowych postaci, gdzie robimy W różne miejsca dostajemy punkty jakby za naszą sławę i mamy na początku więcej punktów i lepiej się nową postać robi. To jest domniemywanie moje, ale tak to chyba działa. Więc bardzo fajnie. Co my tu mamy? Ożywcze uderzenie. A tutaj mamy taniec ostrzy. Okej. Rana kłuta, rzucasz ostrzem na wielką odległość. To jest spoko. Wypuszczasz strzałę, która okej. Dobra, weźmiemy sobie na przykład to. Why not? Tutaj mamy różne, różne cuda, ale to myślę, że zrobimy sobie osobne filmy dla każdej postaci, jeżeli tylko będzie na to czas i bez problemu. Okej, czyli to mamy pod... To jest nasze główne uderzenie. Czyli właściwie takie główne uderzenie byłyby spoko na regenerację energii, ale bardzo fajnie on tnie tych kolesi. Czyli taki łotrzyk, słuchajcie. Ale ja osobiście bardzo chciałbym grać druidem. Zobaczę właśnie, jak będzie ta open beta, czy w ogóle serwery wytrzymają, bo tu było naprawdę źle. I we shall see. Tak więc guys, dzięki wielkie za uwagę, to na dzisiaj wszystko, bez przesady. Za długi film byłby i dajcie znać, co myślicie na temat Diablo 4. Trzymajcie się.